Audi rs6, 2016 rok, 4 litry V8 TFSI Biturbo, 605 koni, teraz, wcześniej 570. Auto przyjechało do nas bez silnika. Części układu napędowego typu skrzynia biegów, wał, wiązka silnika, chłodnice z pasa przedniego, wszystko znajdowało się w bagażniku, również z osłonami. Brakowało wielu elementów, tak naprawdę rurek osprzętu, klimatyzacji, jak i do pasa przedniego magistrali wodnych. Udało nam się to wszystko skompletować w miarę przystępnych cenach. Auto teraz już jest praktycznie bez żadnych bolączek. Nie ma żadnych błędów na desce rozdzielczej, w laptopie też nic poważnego się nie pokazuje, coś tam związanego z napędem tylnej osi, ale jest to prawdopodobnie czujnik ABS-u, ale klient sobie nie życzy tego dotykać, więc nic z tym dalej nie robimy. Auto dosyć, dosyć żwawe. Jak na swój rocznik, przypomnę to jeszcze 2016 rok, ma już dosyć spory przebieg, jak przy takiej dużej benzynie, bo to jest aż 68 tysięcy kilometrów. Dużo, niedużo, ale silnik już się, że tak powiem, wyłożył. Nasz motorek, który zamontowaliśmy, ma 38 tysięcy kilometrów. Jest to 30 tysięcy mniej. Motor jest, jak słychać, w bardzo dobrej kondycji. Pracuje sobie ładnie, cicho, spokojnie. Nic tutaj się z nim nie dzieje. Ja nie będę zdejmował tej osłony, rzucę to na przebitkach, po prostu w zdjęciach. Auto w dosyć ciekawym kolorze. Akryl. Dokładki progów, spoilery. Dosyć ciekawa konfiguracja. Czarna podsufitka, fajne fotele. Co tu dużo mówić, no. Mam nadzieję, że klient będzie zadowolony. Ma podobno parę jeszcze innych ciekawych pojazdów, które po oddaniu tego zamierza nam dostarczyć, więc zobaczymy, jak to się będzie układało dalej. Na razie jeden projekt skończony. Dziś lub jutro oddajemy następne nietuzinkowe pojazdy. Pozdrawiam. Paweł, Silniki Siedlce.